Tutaj dla Was najważniejsze typy zadań, najczęściej pojawiające się na sprawdzianach z matematyki z liczb rzeczywistych z nowej ery. Pamiętajcie, że w opisie znajdziecie te kartki, na których ja piszę do druku, a pełne przygotowanie na ten sprawdzian, czyli jeszcze więcej lekcji wprowadzających, notatek do druku, zadania zamknięte, zadania otwarte, czyli przygotowanie na tak naprawdę każdy sprawdzian i każdą kartkówkę znajdziecie w mojej apce Matmagryzie i też w opisie znajdziecie link. A teraz przechodzimy do pierwszego zadania. Mamy tutaj 2 do potęgi minus trzeciej, a 8 to jest 2 do potęgi trzeciej, tak? Ale jeszcze tam mamy potęgę 2, więc ją przepisujemy i piszemy jeszcze w nawias do potęgi trzeciej. Teraz 25 setnych to jest 1 czwarta, więc piszemy 1 czwarta do potęgi czwartej. No to teraz tak, mamy 2 do minus trzeciej razy i przy nawiasach potęgi mnożymy, mamy tutaj 2 do szóstej. Dobrze, przepisujemy, piszemy w nawias do potęgi trzeciej. Teraz 1 czwarta to jest 2 do minus drugiej, tak? Tu Wam wytłumaczę. 2 do minus drugiej. Ten minus sprawia, że mamy ułamek. I jeszcze do drugiej to jest 1 druga razy 1 druga, czyli 1 czwarta. No ale piszemy jeszcze do potęgi czwartej. No to tak, przy mnożeniu potęgi te wykładniki dodajemy. Mamy minus 3 plus 6, brakowało 3, ktoś przyniósł 6, no to 3 wykorzystamy i jeszcze 3 zostaną, czyli mamy 2 do trzeciej, a tutaj mamy jeszcze do trzeciej. Podzielić na 2 do potęgi, przy nawiasach mnożymy, minus 2 razy 4 do minus ósmej. Czyli mamy 2 do dziewiątej podzielić na 2 do minus ósmej. I teraz uwaga, przy dzieleniu wykładniki odejmujemy. Mamy 2 do dziewiątej minus minus 8. Dwa minusy koło siebie dają plus, czyli mamy 2 do potęgi 9 plus 8, czyli 2 do 17. I będziemy robić teraz b. Mamy teraz 27, a 27 to jest 3 do potęgi trzeciej. Piszemy jeszcze w nawias do trzeciej. Teraz 9 to jest 3 do kwadratu i przepisujemy jeszcze do kwadratu, a 81 to jest 3 do potęgi czwartej, bo 3 razy 3 razy 3 razy 3, no to mamy 81, tak? Tak, no bo 3 do czwartej mamy 3 razy 3 razy 3 razy 3, czyli to będzie 9 razy 9, czyli 81, tak? Dobra, no i jeszcze piszemy do potęgi minus drugiej. Przy nawiasach mnożymy, czyli tutaj 3 razy 3 mamy 9, 2 razy 2 mamy 4 i 4 razy minus 2 mamy minus 8. I teraz przy mnożeniu, jak są te same podstawy, to wykładniki dodajemy. Dobra, no to tak będziemy mieć 3 do potęgi jakiej? 9 plus 4 minus 8, bo plus i minus daje minus, czyli mamy 3 do której? 9 plus 4 to 13, minus 8 mamy 3 do piątej. Ale pamiętajcie, że ja tutaj już robię takie trudniejsze przykłady, bo to jest przykładowy sprawdzian. Ale w całym dziale o nazwie liczby rzeczywiste w apce, prawda, znajdziecie bardzo dużo lekcji wprowadzających od zera i naprawdę radzę Wam przerobić najpierw lekcje wprowadzające, może jest ich dużo, ale naprawdę warto, każdą po kolei, a dopiero potem przejść do zrobienia przykładowego sprawdzianu. Wiecie, że można go wydrukować, wydrukujcie go sobie, spróbujcie zrobić cały sami, na niebiesko na przykład, a potem na czerwono możecie poprawić z tym filmem, jak ja to tutaj rozwiązuję i błędy poprawcie na czerwono, wtedy będziecie wiedzieć, czego jeszcze nie umiecie. Taki będzie najlepszy sposób na naukę. Robimy teraz C. No to tak, 100 to jest 10 do kwadratu. Piszemy 10 do kwadratu w nawias do trzeciej, a tu piszemy podzielić na 10 do trzeciej. I jeszcze do minus drugiej. 1000 to jest 10 do trzeciej. Piszemy 10 do trzeciej w nawias do minus drugiej. Teraz przy nawiasach wykładniki mnożymy, więc tu będę mnożyć. Będę miała 10 do szóstej, podzielić na 10 do trzeciej i jeszcze do minus drugiej. Raz 10 do potęgi. 3 razy minus 2 mamy minus 6. Teraz, jeżeli mamy dzielenie, to wykładniki odejmujemy. 6 minus 3 mamy 3 i jeszcze do minus drugiej razy 10 do minus szóstej. Przy nawiasach mnożymy, więc mamy 10 do minus szóstej razy 10 do minus szóstej. No i teraz przy mnożeniu wykładniki dodajemy, czyli będzie 10 do minus 6 minus 6, brakowało 6, jeszcze 6, czyli łącznie brakuje 12, ok? Dobra, no to teraz lecimy do zadania drugiego. Najlepiej zatrzymajcie, spróbujcie zrobić sami, a dopiero potem sprawdzajcie razem ze mną, czy dobrze wykonaliście. To mamy pierwiastek z 18 i wiemy, że 18 to 9 razy 2. Dlaczego tak rozkładam? Bo ja wiem, że pierwiastek z 9 to 3. Teraz pierwiastek z 50 to 25 razy 2, tak? No, bo ja wiem, że pierwiastek z 25 to będzie 5.
No to tak, teraz mamy pierwiastek z 9 razy pierwiastek z 2, pierwiastek z 25 razy pierwiastek z 2. Pierwiastek z 9 mamy 3, więc mamy 3 razy 3 tutaj pierwiastek z 2, pierwiastek z 25 to 5, no i pierwiastek z 2 przepisujemy. Czyli mamy tak, 3 razy 3 to 9, czyli mamy 9 pierwiastków z 2. 2 razy 5 to 10, minus 10 pierwiastków z 2. Mamy 9, zabieramy 10, czyli jednego będzie brakować. To teraz B. Zobaczcie, 27 to jest 3 razy 3 razy 3, prawda? Czyli pierwiastek trzeciego stopnia z 27 mamy 3. Pierwiastek trzeciego stopnia z 64 to 4, bo 4 razy 4 razy 4, 64. Teraz pierwiastek trzeciego stopnia z minus 125 to minus 5, bo minus 5 razy minus 5 razy minus 5 da nam 125. Mamy minus 3 czwarte, a tutaj dwa minusy przy mnożeniu dają plus. Teraz to będzie tak samo jak 15 minus 3 czwarte, czyli to będzie 14 i 1 czwarta. Dobrze, no to teraz zapisz liczbę w postaci notacji wykładniczej. Przesuwamy przecinek, tak? Zawsze będzie przecinek za pierwszą liczbą, czyli mamy 6,5. Tutaj przecinek też będzie za pierwszą liczbą, mamy 4,15. I teraz tak, tu przecinek musiałby być przesunięty w lewo, tak? Żeby ta prawa strona była równa lewej. Więc mamy o 4, bo mamy 4 brzuszki, bo o minus 4 musielibyście miejsca w lewo przesunąć przecinek. A tutaj o ile miejsc? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ale w prawo, więc na plusie, bo o 7 w prawo musielibyście przesunąć przecinek, tak? Żeby, słuchajcie, zgadzało się, nie? Czyli minus 4, bo o 4 byście musieli przesunąć przecinek w lewo, a plus 7, bo o 7 miejsc w prawo ten przecinek. Teraz mamy obliczyć i odpowiedź podać w notacji wykładniczej. Tak jak za każdym razem zatrzymujecie, próbujecie zrobić sami. Dobrze. Liczba razy liczba. 4 razy 8,2 mamy 32,8. Razy 10 i przy mnożeniu dodajemy 8 plus 9, 17. Ale nie możemy tak zostawić, bo przecinek musi być za pierwszą liczbą, dobra? Za pierwszą cyfrą nawet musi być przecinek. No to co? Będzie 3,28 razy 10, żeby to było równe temu, i razy 10 do 17.
No to tutaj stoi niewidoczna potęga 1, więc mamy 3,28 razy 10 do 18. Dobra, no to teraz tutaj 4,2 na 7 to jest 6 dziesiątych. Przy dzieleniu odejmujemy 6 minus 3 to 3. Przecinek musiałby być tutaj, nie? Czyli będzie 6 razy 10 do minus pierwszej, żeby to było równe temu. Razy 10 do trzeciej. No i minus 1 plus 3, bo przy mnożeniu dodajemy, mamy 6 razy 10 do drugiej. Mamy tutaj zaokrąglanie. Słuchajcie, tak Wam tylko przypomnę. 2578, więc tu mamy 1500, czyli to są setki, dziesiątki, no bo 78, jedności. Części dziesiąte, części setne, części tysięczne. Więc do setek, no to tak jakbyśmy mieli w portfelu 200, nie wiem, 100 złotych, prawda? I setki generalnie. Więc my się zastanawiamy, jaka liczba stoi za tą przerywaną linią, bo zastanawiamy się, czy mamy zapłacić 200 czy 300. Jeżeli za przerywaną linią stoi 0, 1, 2, 3 lub 4, to nie dodajemy nic, a jeżeli stoi 5, 6, 7, 8, 9, to dodajemy plus 1. U nas stoi piątka, więc dodajemy 1 i mamy 300. Teraz tutaj za setkami stoi 1, więc nie dodajemy. Będzie 4200. Tutaj za setkami stoi piątka, więc dodajemy 1. Mamy 800. No to zmażę teraz. Do jedności, czyli będziemy za jednościami pisać tą przerywaną linię. Stoi ósemka, więc dodajemy 1, będzie 257. Stoi jedynka, nie dodajemy, mamy 4215. Stoi trójka, no nie dodajemy, mamy 754. Teraz części dziesiąte, czyli jedno miejsce po przecinku. Prawda? No to mamy tak. No to tu stoi dwójka, więc nie dodajemy. Tutaj stoi szóstka, więc dodajemy. Tutaj stoi piątka, więc dodajemy. I mamy. Mamy obliczyć NWW i NWD. To najpierw rozkładamy sobie na czynniki pierwsze. 72 na 2 36, 36 na 2 mamy 18, na 2 to 9, na 3 to 3, na 3 to 1. Teraz 28.
Na 2 14, na 2 7, na 7 1. NWD, słuchajcie, zaznaczamy sobie w kółeczka i łączymy w pary, te po prawej skreślamy. No to już widzimy, że NWD, czyli największy wspólny dzielnik 72 i 28 to jest 2 razy 2, bo mnożymy to, co zostało w kółeczkach, czyli 4. To teraz NWW, czyli najmniejsza wspólna wielokrotność, jak to robimy? To jest tutaj ta pierwsza liczba, razy po prawej, jakby była jedna nieskreślona czy dwie, to po prostu mnożymy. Czyli 72 razy 7. 72 razy 7, 504 mamy. No to teraz B. 48 na 2 to 24, na 2 to 12, na 2 to 6, na 2 to 3, na 3 to 1. No i 36 na 2 18, na 2 9, na 3 3, na 3, jeszcze na 3 tutaj tylko jakaś kreseczka mi się napisała, tu będzie 1. No to łączymy w pary. No i słuchajcie, NWD to mnożymy, nie? Skreślamy te po prawej i mnożymy te, które zostały po lewej. 2 razy 2 razy 3, 4 razy 3, 12. NWW teraz to jest ta pierwsza tutaj razy ta po prawej nieskreślona. Czyli mamy 120 i jeszcze 24, czyli 144. Będzie mi bardzo miło, jeśli dacie łapkę w górę, czy też napiszecie jakiś miły komentarz, a może zasubskrybujecie, bo jeżeli ja widzę, że coś piszecie, prawda, albo że dajecie łapki w górę, to wtedy mam motywację, żeby nagrywać kolejne części, bo widzę, że Wam się to podoba. Także weźcie to też pod uwagę, a ja przechodzę do następnego zadania. Mamy tutaj obliczyć takie wyrażenia. Zaczynamy oczywiście od nawiasu i tutaj mamy dwa minusy. Dwa minusy dadzą nam plus, prawda? Czyli będziemy mieć 2 i 1 druga dodać 3 i 1 trzecia razy 2. Sprowadzamy do wspólnego mianownika, czyli mamy 2 i 3 szóste plus 3 i 2 szóste i razy 2. No to 2 plus 3 mamy 5, mamy 5 i 5 szóstych razy 2. 5 razy 6 30 plus 5 mamy 35 szóstych i razy 2, czyli razy 2 pierwsze. I skrócimy przez 2. 2 podzielić na 2 to 1, 6 podzielić na 2 to 3. 35 razy 1 to 35, 3 razy 1 to 3.
W 35 trójka zmieści się ile? 11 razy? Chyba tak, bo 11 razy 3 to 33 i jeszcze 2 trzecie zostaną. Teraz tutaj. No tutaj nie mamy nawiasów, mamy odejmowanie, dodawanie, zaczynamy od lewej do prawej. No to słuchaj, czyli wykonujemy od lewej do prawej. Brakowało 3 i jeszcze 4 i 1 trzeciej, czyli łącznie brakuje 7 i 1 trzeciej. No to teraz musimy sprowadzić do wspólnego mianownika albo najpierw zamienić, że to jest minus 22 trzecie, a tu będzie 13 drugich. No to tutaj sprowadzamy do wspólnego mianownika. Mamy minus 44 szóste plus 39 szóstych. 30, czyli brakowało 44, ktoś przyniósł 39, to dalej 5 będzie brakować, czyli mamy minus 5 szóstych. To teraz mamy procenty. Mamy liczbę o 40% większą od liczby 130. To słuchajcie, jeżeli jesteście w sklepie i pani ma na przykład policzyć, nie wiem, o 40% więcej, to wiecie, jaki jest sposób? Ona do 100% dodaje 40%, czyli mam Ci policzyć 140%, czyli na kalkulatorze pomnoży razy 1,4. Gdyby było o 40% mniej, to jak ona pomnoży? Od 100% mamy odjąć 40%, czyli mamy 60%. Więc ona tą liczbę by pomnożyła razy 0,6. Tak, czyli mamy tutaj 1,4 razy 130, kalkulator, czyli to będzie 182. Teraz B. Jakim procentem liczby 150 jest liczba 30? Czyli mamy 30 przez 150 razy 100%. Skracamy, czyli tu będzie 1 piąta i jeszcze razy 100%, czyli 20%. O ile procent liczba 40 jest mniejsza od liczby 60? No to słuchajcie, o ile mniej, no i o ile procent? No jest mniejsza o 20, prawda? Czyli 20 sześćdziesiątych razy 100%, bo jest mniejsza o 20. Między 40 a 60 mamy 20, więc mamy 20 sześćdziesiątych razy 100%. Skraca się przez 20, tu będzie 1, tutaj 3. Mamy 1 trzecia razy 100%, czyli to będzie 100 trzecich procent Czyli 33,1%. 8 do potęgi 2 trzecie dodać 25 do potęgi 3 drugie. Jeżeli mamy potęgę 2 trzecie, to będzie pierwiastek trzeciego stopnia z 8 w nawias do potęgi drugiej. A jeżeli tutaj mamy 3 drugie, to będzie pierwiastek kwadratowy, to wtedy tej dwójki się tu nie pisze, w nawias do trzeciej. Pierwiastek trzeciego stopnia z 8 to 2 i mamy 2 do drugiej. Pierwiastek z 25 to 5 i mamy 5 do trzeciej. Czyli mamy 4 plus 125, czyli 129. No to tak samo robimy tutaj, prawda? Tutaj bez nawiasu mamy piątego stopnia pierwiastek z minus 32 w nawias do trzeciej. Pierwiastek trzeciego stopnia z minus 1000 to minus 10, bo minus 10 razy minus 10 razy minus 10 to minus 1000. No i jeszcze do drugiej. Pierwiastek piątego stopnia z minus 32 to minus 2, ale jeszcze do trzeciej. Minus 10 do drugiej to jak minus 10 razy minus 10, czyli 100. Minus 2 do trzeciej to jak minus 2 razy minus 2 razy minus 2, czyli minus 8. Teraz dwa minusy koło siebie dadzą plus, czyli mamy 108. Słuchajcie, teraz 2 do jakiej potęgi to 8? Do trzeciej, bo 2 do trzeciej to 8. Pierwiastek z 3 do jakiej potęgi to 3? Do drugiej, bo pierwiastek z 3 do drugiej to będzie 3. Teraz 7 do jakiej potęgi to 1 siódma? Do minus pierwszej, tak? Bo 7 do minus pierwszej to 1 siódma. A 6 do jakiej potęgi to 1? Do zerowej, bo 6 do zerowej to jest 1. A mamy teraz 11 i mamy obliczyć. Popatrzcie, mamy tutaj odejmowanie, te same podstawy, czyli będziemy dzielić. To 48 na 3 to ile? 16. To teraz 2 do jakiej potęgi to 16? Do czwartej. To teraz mamy tutaj taki logarytm, wszędzie mamy te same podstawy. To przy dodawaniu mnożymy, prawda? No to mamy 6 razy 4, przy odejmowaniu dzielimy. No to 6 razy 4, 24, podzielić na 8 to 3. To 1 trzecia do jakiej potęgi to 3? Do minus pierwszej. A teraz pamiętacie, że jeżeli jakaś liczba stoi przed logarytmem, to ona idzie tutaj do potęgi, czyli będzie 10 do drugiej.
Czyli tutaj będzie logarytm w podstawie 1 druga, tutaj mamy 100, tutaj też mamy 1 drugą, tutaj dwójkę, a tutaj mamy 1 drugą i 25. No to słuchajcie, mamy wszędzie odejmowanie, to będziemy po prostu dzielić. Będzie 100 podzielić na 2, podzielić na 25, czyli to będzie 2, prawda? No to 1 druga do jakiej potęgi to 2? Do minus pierwszej. I mamy jeszcze takie zadanie. Przy 23% stawce podatku VAT cena brutto samochodu wynosi 109 470 zł. Czyli popatrzcie, tak żebyście wiedzieli. Mamy jakieś netto, to jest 100%, nasza stawka podatku 23% i 123% to jest nasza cena brutto. Czyli ta cena brutto 123% to 109 470. I mamy obliczyć cenę netto, czyli 100% i wysokość podatku. No to słuchajcie, mnożymy sobie. To jest 100 razy 109 470 przez 123, czyli mamy 89 tysięcy złotych. No to teraz słuchajcie, wysokość podatku VAT to od brutto odejmujemy netto, więc od 109 470 odejmujemy 89 tysięcy, czyli mamy 20 470 złotych. Tak jak mówiłam, jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, napiszcie jakiś miły komentarz, może zasubskrybujcie, to jest dla mnie motywacja, żeby dodawać kolejne filmy i też wtedy wiem, że no podobają Wam się i że chętnie oglądacie. No i jest mi bardzo miło, co mam więcej <laughs> powiedzieć.